Dobra, witam was chyba w 10. odcinku z GTA Vice City Stories, jak kojarzę na tymże kanale. Tak, mimo tego, że jestem trochę chory, pochorowałem się, mam kaszel, trochę mnie głowa boli i przede wszystkim mam zatkany nos, to mimo wszystko czuję się już lepiej niż parę dni temu, dlatego można nagrywać, ale tak, teraz jedziemy wykonać misję u Forbesa i tam dalej mi tam wyskakują jakieś powiadomienia, że mogę wywołać wojnę gangów. Ja nie zamierzam żadnej wojny gangów wywoływać, bo ja nie chcę, żeby mnie kolejny gang nienawidził w tejże grze. Ja już dawno w tą grę nie gram, więc już nawet nie pamiętam, co się w ogóle dzieje w tej grze. To tak, kojarzę tutaj, że jedziemy do Forbesa i co teraz będziemy robić, to szczerze mówiąc nie mam zielonego pojęcia. Ja muszę iść wydmuchać nos czym prędzej, dlatego gejowy interes. Zajebisty tytuł. Ja w trakcie tej scenki po prostu wydmucham nos i będzie zajebiście.
I know there's a major shipment coming in real soon. I've been to your apartment and I've read your files.
Yeah. I was going to tell you about that. The contact is at the White Stallions bar. They'll give you exactly what you need.
You better not be screwing us.
Me? Give me a break. I'm your best buddy.
Jest naszym najlepszym kumplem, nawet nie powiedział. Jedź do baru White Stallions. Musimy z Lensem jechać, Boże kochany, znowu z Lensem, przecież nie, ja z tym debilem nie wytrzymam, no. Musimy znowu V-Rock, jaki V-Rock, jak chcę. The Way 103. Tak, znowu musimy jechać z naszym braciszkiem, Lensem, Wensem, debilem. Ciekawe, co tym razem on odwali, żebyśmy tym razem, żeby ta misja była jeszcze cięższa. O, ten bar jest w ogóle bardzo blisko, myślałem, że będzie trochę dalej. Wejdź do baru? Jezus Mary, tak szybko dojechaliśmy na miejsce. Dobra, mam tutaj w razie tego shotguna odpalonego. Tutaj na tego na pierwszym wyborze mam, bo na wszelki wypadek jakby tam miała być jakaś strzelanina, pewnie znając na moje szczęście to będzie strzelanina.
Something's not right about this place.
Z zajebistą nutą.
Yeah! I didn't know bikers were into disco.
I think Forbes has fucked us again.
Your kind ain't welcome here.
I want to bear back the little one. Ah, shit! It's 2 for 1 at the boys' club. Shit!
Któż by przypuszczał, wykończ stallionów, dobra, dlatego kupiłem shotguna. Ja naprawdę tutaj naprawdę nie wiedziałem, że właśnie będzie bijatyka w tejże misji. Tylko tak po prostu kupiłem shotguna, na wszelki wypadek po prostu kupiłem shotguna. No właśnie na tego typu okazja, jakbym miał strzelać do kogoś na blisko. Dobra, podejdźmy tutaj i wykończmy tutaj przeciwników. O, patrzcie, dwóch za jednym strzałem. Dobra, jeszcze tutaj oni nas będą strzelali. Dobra, nie, to ja może przeładuję tego. Ja może zmienię broń tego na PMA. Na wszelki wypadek, żeby tam nie narazić się, nie stracić za dużo życia tą metodą shotgunową. Dobra, tego zastrzelimy, jeszcze tamtego zastrzelimy. Nie, no banalna misja. No możesz tam go zastrzelić, tego w głowę chociaż postrzelisz, dobra.
Man, Forbes screwed us again!
Przez to znowu nas poturbowali, dobra.
Let's get back and screw him, metaphorically speaking.
Dobra, może podnieśmy tutaj ich pistolety tutaj, bo nam się niewątpliwie przydadzą pistolety. Wyjdź z baru. No myślałem, że pewnie ci nas motocykliści będą gonili, albo będą na zewnątrz, bo tam jeszcze na zewnątrz właśnie stali niektórzy. Dobra, dlatego odpalamy czym prędzej tego shotguna i co? Mordujemy tutaj tych wszystkich motocyklistów. Podejrzewam, że z nimi zaraz będziemy mieli kosę jakąś. Dobra, odbiegnijmy tak jeszcze trochę na dystans i patrzcie, odstrzelimy tego, ale Les, nie wchodź mi pod celownik.
Tak, pod celownik mi wchodzi, bardzo dobry pomysł, ale nie w cywila, nie w cywila! Dobra, czekajcie, jeszcze tak tutaj wycelujemy w tego. Jeszcze ostrzelimy przynajmniej dwóch motocyklistów, tak na wszelki wypadek, jakby mieli nam coś złego zrobić, jakby mieli nas gonić, do tego dobi.
Shove it up your ass. This might sting a little.
Dobra, jeszcze tego, nie w tego, o właśnie tego tutaj strzel. No strzelisz w niego, czy on będzie ci tak bił przynajmniej 48 tysięcy razy, ale no kurwa, no strzelisz w niego czy nie?
Your biggest mistake?
I czemu w ogóle tych postronnych tego cywilów wybierasz, a nie tego motocyklistów?
Being born. Just clean it up.
Dobra, siadamy do tego samochodu. Forbes nas standardowo wyruchał w dupę, ale już niestety zdążyliśmy się do tego przyzwyczaić. No to teraz to się, no to teraz, no w ogóle też, tak. Przejechaliśmy pod ciałem, a to ciało się podniosło. Zajebista mechanika w ogóle, zajebista fizyka w tej grze. Ale tak, tym razem załatwmy tego jeszcze Forbesa, który nas niestety po raz kolejny wykiwał. No to jest...
What the hell? That's Forbes! Get him!
Co za chuj jebany! On spierdolił jakim cudem uszczerć Forbesa, domyślam się. Dobra, gonimy go, dobra, chyba powinien do tej misji, jednak powinienem do tej misji był podejść tego Sanchezem, a nie tutaj tym, że samochodem, ale dobra, gdzie tym razem zajedzie ten chuj jebany? Znowu musimy go, dobra, chyba ten chyba się wywalił. Dobra, no i co? I dobijamy Forbesa, patrzcie, dwie strzały, dwie celne strzały z shotguna, no i chuj mu w dupę, ginie jeszcze, podnosimy jego PMA, wsiadamy tym razem do naszego samochodziku.
Man, I didn't mean for us to kill him. It's a little late now, Lance.
Musimy zabrać Lensa do hotelu, mam nadzieję, że policja tutaj się, tak, policja tutaj całe szczęście, że mnie nie wdupi, całe szczęście, że policja tego mnie nie zapuszkowała.
Ecstasy. Howard Jones.
No i tak, jedziemy do hotelu Lensa Vensa Debila, gdzie on jest? Dobra, jest dokładnie w tym samym miejscu, do którego kiedyś zawoziliśmy naszego braciszka. Dobra, wydaje się, że teraz może zajedźmy tędy, żebyśmy jak najbardziej bardziej tego poznali też miasto, bardziej, żeby ten bardziej tego przypomniał sobie mniej więcej, jak wygląda to miasto. King Knuts tutaj jest, to ciekawe. A tutaj niedawno ten, Vice City to tutaj ten, była pizzeria, jak kojarzę. No w 4, no 2 lata bardzo dużo się zmieniło, jak widać. No tutaj te restauracje się zmieniły, pewnie nad ich właściwości tych restauracji się zmieniły. Dobra, tutaj odwozimy braciszka Lensa, no i co? No i tutaj też, jak kojarzę.
I know there was something to this big shipment he was talking about, and I'm gonna find out.
Aha, scenka jeszcze.
Later, man.
No jakoś się nie ufam, ale właśnie tutaj też, jak kojarzę, tutaj też można odebrać misję od właśnie, tutaj można też odebrać misję od Lensa, no i zajebiście, hajsu nie dostałem. Kurwa, no co za debil to wymyślił. Ciocia Enid, znowu ciocia Enid, Lance mówił mi, że zajmuje się wszystkim w mieście. No chyba sobie nie kpisz. Taki z niego dobry chłopak. Gdyby kurwa ta ciocia Enid znała prawdę, to by się chyba popłakała, to by się chyba zesrała ze strachu. Dobra, wyścig po cynk.
Pink. No blue. No white. I'll take all three. Hey, I'll call you back. What's your problem, man?
Huh?
My problem? My problem is you're gonna have us both killed because you're a moron. I told you not to get us in so deep.
Shut up and grow some balls.
What, tough guy? What did you say to me? When will you grow a fucking brain?
Hello, boys.
Mom!
Mom!
Victor, put your brother down.
What are you doing here, Mom?
I'm cleaning up my act. I'm off the drugs for good.
Here we go again.
Can I get a drink, Lance, honey?
Who's that?
That's Javier. He's been very sweet to me.
Oh, give me a break.
I'm tired of your bullshit, Mom. You come here to ruin things for us again.
How can you say that? I raised you!
Aunt Enid raised us, not you.
I'm clean. Give me a chance, Victor. Please?
Nah, you can stay with Lance, Mom.
What?
But I don't want any trouble. I got enough horse shit dealing with him.
Vic, we gotta go meet that friend of yours at the airport.
What?
I'll explain on the way.
Oh, right. You too. Stay out of trouble.
A, to pewnie dlatego, żeby się wyrwać od matki tego naszego braciszka i na tego Wiktora Lensa. Tak się domyślam.
What friend at the airport?
This guy is a dealer who's getting out of the business. He's getting us a file about this big shipment coming in.
How much is this gonna cost?
You gotta speculate to accumulate. We're yuppies now, bro.
A to rzeczywiście, jak jakiś kumpel, a ja myślałem, że ten. Myślałem, że to ten, po prostu jakiś sposób, żeby się wyrwać. Dobra, musimy zjechać na lotnisko do godziny 11:45.
This dude's plane could be leaving any time.
No jak się będę rozwalał, przynajmniej jak się będę rozwalał o każdy możliwy samochód, to tak, to nie dojadę na czas.
So let's big.
Dobra, możesz umieścić znacznik na mapie i pomóc sobie odnaleźć konkretne miejsce w mieście. Wiem, kurwa, gra, jak widzieliśmy, znamy to tego z GTA San Andreas. Więc niestety z trójki i Vice City tego totalnie nie znamy, bo nie dało się umieścić znaczników jak kojarzę. Dobra, włączmy The Wave 103.1, a słuszna stacja radiowa, na której to póki co nic sensownego nie leci, zatem załączmy może Fresh 105 FM, na której też powinno coś sensownego lecieć. To te taksówki się rozwaliły, co ciekawe, ale niestety nic nie leci sensownego. Dobra, jak mamy zajechać na też lotnisko? Dobra, tędy, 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 dobra, dobra. Na spokojnie dam to radę, na przed 10 tam radę, oczywiście się nie chwaląc. Bo nie ma tak po prostu skromność, dobra, ale teraz drift, a żebym walnął w ogóle, nie, bo to nawet nie był drift, no ale dobra, przypomnijmy ten aspekt życiowy. Dobra, na Fresh FM też nic nie leci, to może na Espantoso coś leci. W ogóle tutaj cały czas się bugują te wszelkiego rodzaju tekstury i inne tam powierzchnie, bo cały czas widać wodę pod nimi. No ale dobra, już niestety nic z tym nie mogę, nic z tym niestety już nie zrobię, niestety nie będę w stanie tego, że naprawić. A no bo niestety totalnie się nie znam na programowaniu, na innym gównie w tej grze. Jezus Maria, tu się dźwięk zbugował, dobra, nie, zmieniamy radio, zmieniamy stację radiową na Emotion. No na Emotion to też powinno coś sensownego lecieć. Na przynajmniej w GTA Vice City leciało, czy w GTA Vice City Stories coś sensownego leci?
Dobra, wysiadamy z tego samochodu i czym prędzej wbiegamy w znacznik. Dobra. Jezus Maria. Jaki fart. Gdyby to było trochę dalej, to byśmy już zginęli.
You got the goods?
You're too late, man. I told you, first come, first serve.
Man, that was our file! Who did you sell it to?
Some dude over at Terminal C. He got a private jet and a private army. I don't think you want to mess with him.
We'll see about that!
Własną armię czyżbym? Ten też nasz chuj, który nas wywalił z armii. Nie! Uciekaj! Uciekamy! Czy Lance uciekł? Tak, Lance uciekł, ale tutaj samochód pewnie znowu zaraz eksploduje.
Two ships passing in the night.
Czy tamten samochód eksploduje? Nie, całe szczęście nie eksplodował ten drugi samochód. Dobra, wsiadamy do niego czym prędzej. Kradniemy tutaj naszego Hermesa. Ale tutaj są nasze bronie! Nie, wysiadka, nie, wysiadamy z tego samochodu. Ja najpierw muszę odzyskać moją broń, bo przecież tego Vice City poruszanie się bez broni to jakby tego. Nawet nie ma sensownego porównania w zasadzie do tego, jak się nawet nie ma do tego sensownego porównania, zatem nie będę na siłę wymyślał nawet. Dobra, jak musimy zajechać do tego, że terminalu, to czy musimy zajechać od tej drugiej strony? Tak, od tej drugiej strony, mniej więcej tam, gdzie Vice City tego, normalnym Vice City było te, wydane w 2003, jak kojarzę roku, tam mniej więcej była paczka tam jak kojarzę, ukryta paczka, to tam musimy zajechać. Dobra, włączmy może VCPR, chociaż na VCPR nic sensownego nie leciało, musimy zabić strażników? No dobra, dobra, zatem zrobimy to. Jezus, może tam jest prywatny z tego odrzutowiec. Czy ja mam broń? Tak, mam broń. I oni do mnie biegną! Oni do mnie biegną. O kurwa, dobra, no to Lance bez debil już na pewno zginie.
Where's my file, you motherfucker?
Jestem w zasadzie o tym święcie przekonany. No już dostał jedną kulkę, nie próbujcie nas wkurzać.
Don't get me angry!
Dobra, tutaj szybko podniesiemy naszą tutaj ze zwłok pistolety maszynowe.
That's it for you, bitch.
I tak, jeszcze tutaj tych ostrzymy. Słuchajcie, chyba najlepiej do tej misji by się przydała snajperka.
I'll kick your ass!
No ale niestety jej nie mamy.
Come on, you mothers!
Dobra, jeszcze tam niektórzy są strażnicy za tymże odrzutowcem. Zatem ich też ostrzelmy. Tylko najpierw ostrzelmy ich tak, żeby samemu nie dostać.
Gonna survive this?
Możesz już na niego wymierzyć?
I doubt
Dobrze, namierzyłeś na niego. To teraz na tego namierz, który tam jest jedyny. No możesz na niego namierzyć, czy nie namierzysz przez to skrzydło zajebane? Nie, tak, dobrze, nie mierz w niego. Dobrze, tak, musimy naokoło pobiec, żeby go odstrzelić. Żeby w ogóle móc na niego namierzyć. Bardzo dobre celowanie. Jeszcze się okaże, że nie zabiliśmy ich na czas. Nie no, zabiliśmy, dobra.
What the hell are they doing here?
Znowu motocykliści!
I'm guessing we're not the only ones your contact turned away today.
I'll get the file.
Czyli musimy bronić Lance'a Vance'a przed atakiem tychże Harley'owców.
Don't make me nervous.
Dobra, czyli to jest kolejny gang, z którym mamy kosę! O Jezus Maria, nie! Nie, oni mnie zabiją zaraz, dobra, gdzieś to jest...
Give us the file.
Dobra, musimy tak na ich namierzyć, żeby samemu nie zginąć. Dobra, jeszcze tutaj jakby celujmy. Tak, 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 przeładuj w trakcie strzelaniny, dobry pomysł.
Don't get in our way.
Mam nadzieję, że już nie będzie więcej gangów, z którymi będziemy musieli walczyć.
Którym będziemy musieli się strzelać, bo przecież my zaraz zginiemy.
Hey, bro, this cat really knew how to travel. There's some stylish shit in here.
Never mind that. Did you get the file?
Sure, no problem.
No problem? I could have used a little help out here, ass brain.
Take it easy, bro. It's all good.
Let's take the file and get the hell out of my sight.
Będzie dobrze! Będzie dobrze! Czy ciebie tu nie pojebało? Mam zaledwie 10% życia. Czy ciebie już nie pojebało do reszty, Lance, że będzie dobrze? Czy tam Wiktor, nawet nie nie wiem, kto to mówił. Zaraz zatem tak, no znowu misja u Lance'a Vance'a tutaj jako jedyna dostępna na ten moment, zatem tak, na ten moment może zejdźmy do naszej kryjówki, żeby odzyskać zdrowie, bo ja z 10% życia, tak, zabijmy się jeszcze w ogóle tego, rozwalając swój motocykl, bardzo dobry pomysł. Przecież za chwilę przecież broń równowartości 20 tysięcy dolarów, tak podejrzewam. Dobra, zatem tak, jak już mówiłem, jedziemy do tego. W ogóle patrzcie, jak się zajebiście te taksówki rozwaliły. Realistyczny wypadek. To tak, zatem tak, jak już mówiłem, jedziemy do tego, jedziemy do naszej kryjówki. Kryjówki, żeby tego podnieść nasze zdrowie możemy podnieść, tego znacznik ze zdrowiem, tak, nie, nie, tak, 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 patrzcie, aż mam 10% życia, aż mi po prostu zdrowie miga. W Pokemonach to byłby ten alarm, że jest pim, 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 byłby taki alarm, taki co chwilę pipczący by był, a tutaj w Vice City nic nie ma. Dobra, gdzie jest nasza kryjówka? Czy ona jest tutaj? Tak, jest tutaj, jest tam tak. Zależmy tak odpowiednio, żeby się nie rozwalić i przy okazji tak, jeszcze wjedziemy do naszego garażu, żeby zachować tutaj, że motocykl. Podejrzewam, że już z tymi Harley'owcami mamy kosy, zatem podejrzewam, że już możemy na spokojnie im się z nimi napierdalać o też jakiego rodzaju inwestycje, a i tak nic złego się nam nie stanie. Zatem tak, podnosimy tutaj zdrowie i jedziemy do tego, najpierw pojedziemy może do Ammunition, może żeby podejmowali misję tego, że Lance'a Vance'a debila bez jakiegokolwiek tego zabezpieczenia w postaci kamizelki, tego kamizelki kuloodpornej, chociaż nie, kamizelka kuloodporna, no, pewnie to nie jest pewnie prawidłowa nazwa, no ale pomijmy tenże aspekt. Ale nie, to kamizelka kuloodporna, no to brzmi sensownie, bo nie, wydaje mi się, że jakaś inna nazwa na to, że gówno, na te, że gówno przeciwpancerne, no, chciałem powiedzieć przeciwpancerne, przed tego, a tego, kuloodporne, nie no, kamizelka kuloodporna to chyba jest prawidłowa nazwa, ale coś mi się wydaje, że jest jakaś inna, bardziej prawidłowa nazwa na tęże kuloodporną rzecz, no ale już pomijmy tenże aspekt. Dobra, jedyne ammunition, jakie znam, znaczy nie, drugie, jedno z dwóch ammunition, jakie znam, to jest właśnie tam z przodu, drugie to jest mniej więcej tam, na audio przełączył, bardzo dobry pomysł. Mniej więcej to drugie ammunition jest tutaj, no ale zajedźmy do tamtego, właśnie tamtego z przodu ammunition, no bo jest najbliżej tego naszego braciszka Lance'a Vance'a debila.
Zatem tak, dzisiaj jest czwartek, no już jutro jest piątek, 23 i 24 jest Wigilia. Zatem tak, nie rozwalmy się, Jezus Maria, <laughs> wszedłem do Ammunition rozwalając się, nie no, zajebista gra. Zajebista gra, ale dobra. Czy mogę jakkolwiek sensownie, mogę sensownie przełączać? Dobra, mogę przełączać. Wydawało mi się, że też, że to zdecydowanie szybciej się będzie, że się będą przełączały te opcje. No tutaj mamy wypłatę, co my tego, wypłatę dziennych i inwestycji, to tak, to będzie 1500 dolarów, jak wiadomo. Zatem tak, jedziemy do, jest dzisiaj tak, jest dzisiaj 22, jeszcze dzisiaj trzeba na uczelnię. Jeszcze dzisiaj trzeba na uczelnię zajechać, znaczy ja muszę zajechać. Na przynajmniej godzinę napisać jedną zbędną rzecz, znaczy jedną niezbędną rzecz, no kolokwium, no i potem mam wolne. Jeszcze 23 i tak. Tak chciałem po prostu tak powiedzieć. Od zera do bohatera. O tej misji mi chyba wspominał jeden z widzów, jak kojarzę, że chyba po tej misji odblokujemy ten dostęp do drugiej wyspy.
Ah, just in time, bro. <laughs> Yeah.
Lance, I'm through with this, man.
What you mean, this dump? <laughs> Yeah, me too. <laughs>
No, I'm through with this bullshit. I don't want to be a damn drug dealer. It's for assholes.
Vic, don't go soft on me now. I got what we finally needed. I know how we can get our hands on one big shipment completely free. We can finally get Pete the healthcare he needs.
Look, Lance, I am a long way from being a good guy, but drugs just mean trouble.
I agree, man. 100% agree. That's why we're gonna get this one big payday for all the hard work and split. Jerry Martinez. It's his coke.
Fuck it. You know what? Let's do it.
All right, ladies and gentlemen, that is a real man. Let's pop.
Ciekawe, co tym razem braciszek Lance debil zrobił, żeby nam utrudnić życie.
We're gonna make it big, Vic. I have a dream. I have a dream.
Your dream is my nightmare.
Don't be like that, man. Look, I've even arranged some insurance. Come on, guys. Time to pop.
Ciekawe, skąd załatwił. Ale tak, dobra, tak, wysiądźmy z tego samochodu, dobry pomysł. Tak, gdzie musimy zajechać? Musimy zajechać do doków w tym małym Haiti, ale może włączmy Flash FM. Na Flash FM nie leci na ten moment i sensownego, zatem The Way czy może na The Way 103 tym razem coś leci sensownego.
So, what's the plan? Martinez is bringing in that big-ass shipment Forbes was rapping about.
Niestety nie leci, jak na ten moment słyszę.
We're gonna rip it off.
Martinez przewozi, tak, jak wy coś tam mówcie, ja coś tam dopowiem. Zatem tak, jest dzisiaj, tak, dzisiaj muszę zajechać jeszcze na uczelnię ten kolokwium i potem mam już dosłownie wolne aż do stycznia, zatem zajebiście. Jeszcze jutro powinien być materiał z GTA Vice City Stories, ale tak, obiecałem wam, że w tym tygodniu będzie maraton, ale niestety, jak już wspomniałem na początku odcinka, się pochorowałem.
Niestety nie byłem w stanie wam przez większość tygodnia wam nagrać tychże materiałów, zatem postaram się, żeby tak, postaram się w piątek nagrać dla was dwa odcinki z tego GTA Vice City Stories, no i jakkolwiek zrekompensować brak tego, zrekompensować wam brak maratonu, no przynajmniej lepsze to przynajmniej niż nic, no jak to się mówi, lepsze to niż nic, dobra, o!
How do you watch music, thicko? Music means its own pictures.
To jest dokładnie ta sama lokacja, w której musieliśmy odbijać naszego braciszka Lensa Bensa debila <coughs> Vice
I'm the way 103.
See what's happening.
City. Rozejrzę się i zobaczę, co jest grane. O, żeż ty, no jak ty masz się rozejrzeć, to też na się skończy.
¿Por qué metes conmigo? You two just sit tight and make sure our exit is clear.
Hey, why do you mess with me?
This is about to get ugly.
Dobra, co tam jeszcze zacząć się rzeź. Tak, wbiegli na nich bez mojego wsparcia. Dobry pomysł, najpierw chciałem ten w ogóle uruchomić PMA.
Your biggest mistake?
Dobra. Les w ogóle to też, w ogóle Les też mówiłem, jak już mówiłem kilkanaście razy, to jest dosłownie debil, idiota.
Being born.
On nie po prostu wbiega po prostu jakby nigdy nic, on biega po prostu tego.
You are now about to die.
Po prostu popierdolony do reszty, on po prostu wbiega po prostu bez No zastrzel go, no po chuj przeładowujesz tą broń, no.
The hell you mistake me?
Za debilu, dobra, tego, ten już dosłownie się zlikwidował, ten już dosłownie się poddał jak Francuzi w drugiej wojnie światowej.
Suck lead, asshole. One less shit stain.
<coughs> Dosłownie chce mi się kaszleć cały czas.
That's it for you, bitch.
Dlatego czułem, to jest właśnie ten skutek choroby. Dobra, tego jeszcze odstrzelimy, no i sobie, ta misja była taka łatwa? To wszystko już?
Take the other truck and follow me! Looks like your friend Martinez finally showed up! Shit!
Z Hunterem! O kurwa mać. Dobra, siadamy do ciężarówki. Uszkodzenia póki co mamy 0%, ale podejrzewam, że jak ten, musimy jechać za Lensem, Wensem, debilem.
66 caller. You're on the home of the vulture.
Nie mogę samemu prowadzić tego, że konwoju, czy muszę za nim koniecznie jechać? Staraj się ze mną nadążyć, staram, jestem naprawdę złym kierowcą. No, kierowcą. No to wiemy, że jesteś złym kierowcą, jesteś dosłownie do dupy kierowcą, jesteś najgorszym. Jesteś najgorszym rodzajem kierowców, jakim w ogóle można było usłyszeć. No, jesteś gorszym kierowcą niż ci z Wejherowa, no ale pońmy ten aspekt życiowy. Tak, mieszkam w Gdyni, narzekam na kierowców z Trójmiasta. O kurna, Wejherowa, tak, strzelajcie we mnie dalej. Czy nie może ten mój drugi koleżka, który jest tam u mnie z tyłu, nie może go przypadkiem ostrzelić? Czy ja... Możesz go ostrzelić, czy nie? Czy nie? Za wysoko jesteśmy, żebyś mógł odstrzelić. Les, kurwa, no może zakończmy już ten konwój, nie da się jak najszybciej zakończyć tego konwoju, przecież oni będą mnie tego gonili cały czas. Dobra, dobra, tego, to już tam są za mną. Lens, jedź szybciej, teraz, dobra, tego się tam wdupmy, żeby tego, już zakończmy już jego udział po prostu w tymże wyścigu. Niestety nie zakończyliśmy, tak, hamujmy, za szczęście przynajmniej kliknąłem X, a nie Y, bo prawie bym Y kliknął. No ale no co ten koleżka mój robi? No nad nie jest w stanie w ogóle tego go odstrzelić, no ja pierdolę, no tak. I jakim cudem jeszcze dostałem po kamizelce, no.
Nie zgub Lensa, domyślam się, stary. <clears throat> Domyślam się, stary, nie musicie mi o tym mówić. Też chyba mam nawet oponę przestrzenną. Gubię cię, stary, gubię cię, stary, gdzie jesteś? Jestem za tobą, naprawdę nie widziałeś mnie w lusterku, ty jesteś jakimś debilem. Jedź za Lensem. No i tak jak mój widz mówił, przejdź przez most uważając na rakiety wystrzeliwane przez helikopter. Czy kogoś tu nie pojebało? Przecież ta misja jest jakaś pojebana do reszty, no. Ja pierdolę, nie, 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 czekajcie, czekajcie. I ja obiecałem sobie, że tego nie będę robił, no ale szczerze mówiąc, jeśli mam od nowa powtarzać tęże misję, to ja, nie, to ja zapisuję stan gry. Wiem, jestem paskudnym cheaterem, ale jeśli miałbym tą misję powtarzać 28 tysięcy razy przez to gówno, to szczerze mówiąc, ja to nie miałbym totalnej, nie mam totalnie tego ochoty powtarzać tejże misji 40 tysięcy razy. Przez właśnie przez tą zjebaną rzecz, jaką są helikoptery, no i przez 4 gwiazdki! Zajebiście, 4 gwiazdki, co jeszcze? Helikopter tego Martineza, 4 gwiazdki, może jeszcze czołg, kurwa, niech wiedzie to na rejon, czemu nie? To od razu czołg przecież powołajcie do tejże misji, przecież co złego może się stać? Zresztą, że przynajmniej policja mnie nie goni, nie zarzucają nam żadną kolczatką, nas przynajmniej nie gonią. A tak przynajmniej mi się wydaje, bo przynajmniej nie widzę żadnej policji, która nas goni na ten moment. Albo on po prostu ma takiego farta na ten moment. Nasze uszkodzenia wynoszą 75%. Gdzie ty jedziesz, Lance? Szybciej, kurwa, czasu nie mam. Mam 25 minut na nagranie tegoże materiału, mniej więcej tyle czasu, bo więcej tyle czasu mi starczy, bo mniej więcej tyle mam miejsca na dysku, że powinno mi starczyć na 25 minut. No i co, no już koniec tej misji? Wjeżdżamy do garażu, zatem to już koniec tejże misji. Tak mi się przynajmniej wydaje, no chyba, że teraz będziemy musieli obronić towar.
Rich at last! Rich at last! Thank God Almighty, we are rich at last!
We haven't sold this shit yet.
We better. I just bought us both fancy apartments. We're mortgaged to the hilt.
We're supposed to be getting out of this shit.
We are. But I gotta do it in style. I got a reputation to uphold.
3000 dolarów, ja pierdolę, nowy przedmiot dostępny do kupienia w apartamencie Klimenus. Dobra, pokaż kto rządzi w mieście dzięki odblokowanym bonusom w trybie multiplayer. Czy mogę wejść do tejże willi i zapisać grę? Zajebiście, nie mogę nawet wejść do tejże willi i zapisać grę. Zajebiście, nie wiem, jaki debil to wymyślił, no ale dobra, już pomijmy tenże aspekt. Ale tak, i tak jak Wispi powiedział parę odcinków temu, tutaj właśnie po tejże misji odblokujemy dostęp do nowej wyspy. Teraz mówimy, że wkrótce będziesz bogaty. No ja już jestem bogaty, mam 16 tysięcy dolarów. To czy to znaczy, że nie będziesz miał już dla mnie czasu? No kto powiedział, że nie będę miał dla ciebie czasu? Ta Luisa, dla ciebie zawsze będę miał czas. Tak, musimy, tak, pojawiła się tego, pojawił się ten znacznik oznaczający, że to jest kolejny, oznaczający, że możemy odebrać misję od Lenza, bo jest debila, no ale dzisiaj nie będę odbierał. Ja dzisiaj pojadę po prostu zapisać grę i kończymy tenże odcinek.
No, może był trochę denny, no ale też, no trzeba mi trochę wybaczyć, no niestety choroba. No niestety moja choroba nie do końca zezwoliła na wykorzystanie 100% potencjału w komentowaniu. No niestety zdarza się to każdemu, no ale no przynajmniej to jest lepiej niż parę dni temu, niż było parę dni temu. W ogóle patrzcie, przecież tutaj był ten Vice City tego, normalnym Vice City przecież tutaj był ten plac budowy. Ja pierdolę, 2 lata aż tyle się zmieniło? O, tutaj też był w ogóle jakiś plac budowy, a tutaj jest ten, wesołe miasteczko jakieś teraz. Podejrzewam, że pewnie tam będziemy musieli po tego, kiedyś tego, tam kiedyś będzie misja, w której będziemy musieli tam zabawiać Louis. A czekajcie, tutaj jest garaż, to może ten. Nie traćmy naszego Infernusa, tylko zaparkujmy tutaj Infernusa, oczywiście Lensa Vensa, podjebałem mu, no jesteśmy braćmi, to mogę mu podjebać. Tak, tutaj wchodzimy tutaj, że tutaj z naszej kryjówki, zobaczymy jaka ta kryjówka jest zajebista. Patrz, tutaj mamy widok praktycznie na całe śródmieście Vice City, tutaj mamy widok tutaj na naszych sąsiadów, tutaj mamy widok na tego, na park rozrywki, a tutaj gdzie mamy widok? Na gówno dosłownie mamy widok, bo chuja widać przez tą palmę. A tak, jeszcze zobaczymy, co jest na drugim piętrze, zobaczymy, co tutaj się dzieje, co tutaj jest. Tutaj jest nasza saszetka zdrowia. Podnieśmy tutaj saszetkę zdrowia, jaką mamy kuchnię zajebistą, o kurwa. To ja chciałbym mieć taką zajebistą kuchnię. A tutaj co jest na drugim piętrze? Czy to jest nasza sypialnia? Nie, tutaj jest jakiś salon. Nie, tutaj jest jakaś sypialnia, tutaj jest... Co tutaj jest, jeśli mogę wiedzieć? Tutaj jest dach jakiś? Tak, tutaj jest dach. Tutaj jest helikopter. Co możemy? Tutaj jest helikopter. Tak, możemy za 5000 kupić helikopter. I bo tak jakiś sobie kojarzyłem, jak u kogoś oglądałem, tutaj mniej więcej był helikopter. W tejże tutaj dostępny był za 5000 dolarów. Nie kupujemy helikoptera, bo po co wydawać 5000 dolarów, które możemy wydać w znacznie lepszy sposób. Dobra, wychodzimy z tego, że dachu. Tutaj jest punkt, nie, tutaj jest punkt przebierania się. Ale nie, ja nie potrzebuję się przebrać. Mi tam wystarczy cosplay CJ'a. Dobra, zapisujemy tutaj, że grę, bo jak już mówiłem, zapisywanie w tymże sposób gry całe szczęście nie buguje mi, nie glitchuje mi całej gry, ale tak, to było na tyle w tymże odcinku. Także tutaj tak zapiszę na wszelki wypadek. I tak, to było na tyle w tymże odcinku i do następnego już jutro.